Dziękuję bardzo. Wątki nam się bardzo rozwijają. Teraz chciałbym zapytać pana sędziego Rygla o tych niepokojach, które dzisiaj mamy w sądach i o pewnej przyszłości, ale musimy jak gdyby sięgnąć do tego, co dzisiaj się dzieje. I ja tak kiedyś spojrzałem, bo też zawodowo muszę się zajmować mediami. W jednym tygodniu wiceminister sprawiedliwości na dużym zgromadzeniu sędziowskim mówi, chyba jednak zlikwidujemy sądy apelacyjne, bo tak będzie taniej i szybciej, zwłaszcza że część sędziów, widząc ten niepokój i to zamieszanie, ci, którzy mają uprawnienia emerytalne, no masowo zaczynają składać wnioski o przejście w stan spoczynku. Będzie łatwiej, będzie taniej. W tym samym tygodniu prezes rządzącej partii mówi, chyba jednak zlikwidujemy sądy rejonowe, żeby stworzyć wielkie okręgi, bo taką mamy wizję. I może jednak zwiększymy kognicję Sądu Najwyższego. To pytanie chciałem zadać profesorowi Wróblowi, więc może nie zadam go jeszcze, ale bym prosił pana sędziego Rygla, jak z perspektywy sądu, czy możemy dzisiaj snuć tutaj wizję informatyzacji i tych zagadnień usprawniania wymiaru sprawiedliwości, jeżeli na granicy dzisiaj balansujemy niezawisłości sądów. Jest ustawa o dyrektorze sądów, pojawiają się różne koncepcje rozpędzenia Krajowej Rady Sądownictwa, czyli wygaszenia konstytucyjnych kadencji członków Rady. Jak widzi to sędzia liniowy?
Dobrze. Dzień dobry Państwu. Tak, odpowiadając wprost i bezpośrednio na pytanie pana sędziego, no to koń jaki jest, każdy widzi. To znaczy to, co się dzieje aktualnie w sferze publicznej, w oczywisty sposób ma wpływ na sądy, natomiast problem polega też na tym, że póki co my dyskutujemy z niewiadomym, to znaczy zapowiada się różne reformy sądownictwa, natomiast możemy dyskutować tylko z pomysłami, które się pojawiają w sferze wirtualnej, a nie mamy możliwości dyskusji nad wizją wymiaru sprawiedliwości.
No to sprowokuje. Realną rzeczą jest odmowa przez prezydenta 10 sędziów nominacji. Czy to próba sił, czy to tak naprawdę standard, który zagości za jakiś czas?
To jest konsekwencja pewnego stanu politycznego, który jest i to wszystko zależy, o tym pani doktor mówiła, zmierzamy do jakiegoś starcia i zobaczymy, co się z tego wyłoni. No, problemem oczywiście jest to, że pewnie musimy się dzisiaj jako sędziowie już zastanawiać, w jaki sposób się zachowamy w przyszłości i próbować modelować jakiś styl zachowań czy styl reakcji. Natomiast tu troszeczkę uciekam od oceny bieżącej sytuacji, ale powiedziałbym tak, że jaki jest dzisiaj stan wymiaru sprawiedliwości, jest trudno to powiedzieć, ponieważ rzeczywiście informacje mamy bardzo chaotyczne. Tu pan sędzia Żurek przytoczył pewne dane statystyczne co do oceny pracy sądów. Pewnie jeżeli byśmy się bardzo chcieli oprzeć na statystyce, to z jednej strony nie wygląda ona tak dla sądu źle w skali globalnej, ale jednocześnie mamy powszechne narzekanie na wymiar sprawiedliwości. Powiedziałbym, że w znacznej części uzasadnione, bo jeżeli popatrzymy na podstawową rolę sądów, jaką jest z odwołaniem się do artykułu 45 Konstytucji realizację prawa do sądu i to z określonymi przymiotnikami, no to po pierwsze powinniśmy być zainteresowani uzyskaniem, działalnością sądu jest wydanie orzeczenia, czyli tym tworem tej działalności jest rozstrzygnięcie jakiegoś problemu. No i także pewną wartością konstytucyjną jest sprawność postępowania, czyli żeby to było w miarę szybkie uzyskanie sprawiedliwości. I jeżeli weźmiemy pod uwagę te dwa aspekty, czyli po pierwsze jesteśmy zainteresowani wydaniem orzeczenia, wydaniem wyroku, ale pewnie jesteśmy zainteresowani nie wydaniem byle jakiego wyroku, tylko w miarę odpowiadającego poczuciu sprawiedliwości. Jednocześnie mamy realizować sprzeczną z tym regułę związaną z szybkością postępowania, no to musimy wypracować pewien prawidłowy model, a jednocześnie w obu tych aspektach, czyli tak wartości merytorycznej, jak i sprawności postępowania, sam wykonując obowiązki wizytacyjne w sądzie mam szereg uwag do sędziów i tutaj trzeba przyznać, że pewnie stan nie jest dobry. Ale ten mój wstęp co do aktualnego stanu wymiaru sprawiedliwości, stanu sądów jest nawiązaniem także do pytania pierwotnego pana sędziego, ponieważ chciałbym postawić oto taką tezę, że obecny stan sądów jest efektem permanentnego reformowania sądownictwa. Znaczy ja w sądzie pracuję 22 lata i przez te 22 lata nie było okresu niereformowania sądów. Przy czymś, co jest dość powszechne niestety w naszej kulturze politycznej, przy przyjęciu braku ciągłości władzy, a w związku z tym Każda kolejna zmiana spowodowała odmienne koncepcje reform.
Zwłaszcza jeśli chodzi o ministrów sprawiedliwości, prawda, bo to było gorące krzesło.
No to jest jakby...
9 miesięcy, proszę państwa, to była średnia do tej pory.
Ale tutaj nie chcę wchodzić w ten temat, natomiast chciałbym powiedzieć może tak, że jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne, to proszę zauważyć, że pomysły na reorganizację sądów były stale jakieś podnoszone, miały one charakter daleko przypadkowy. Czy Państwo jeszcze pamiętacie, że 10 lat temu były sądy grodzkie, które działały 4 lata?
Cywilnokarne były jeszcze wcześniej.
Jeszcze wcześniej. W związku z tym jakby ze względów organizacyjnych mamy ciągłe zmiany. Jeżeli odwołam się do podstawowego mojego narzędzia pracy, jakim jest kodeks postępowania cywilnego, to liczba nowelizacji w ciągu roku to jest kilkanaście, czyli w przeciągu iluś lat idziemy w setki nowelizacji. Czyli generalnie ta teza zmierzałaby do tego, że to, co dzisiaj sądom jest najbardziej potrzebne, to jest kwestia stabilizacji, na którą oczywiście szans nie mamy. Mamy teraz nowe pomysły jakichś reform, bliżej nieokreślonych, możemy tylko w zależności od tego, od stopnia przypisywania intencji ustawodawcy domyślać się bardziej bądź mniej idących zmian. W związku z tym ta kwestia aktualnego stanu rzeczy jest tutaj dla mnie oczywista, że ten brak stabilizacji jest tym, co przekłada się na bieżącą pracę sądu. Ale teraz nawiązując jeszcze do tej pierwszej części wykładu, powiedziałbym jeszcze tak, że zastanawiałem się, jak odpowiedzieć na pytanie co do stanu kondycji szerzej, także i prawników w Polsce i bojąc się tego, żeby moje wystąpienie nie polegało wyłącznie na narzekaniu, to na narzekaniu nie na prawników, tylko na rzeczywistość, <laughs> może to powiem, to jednak trzeba by sobie odpowiedzieć tak, że żyjemy w świecie, który się bardzo szybko zmienia. Zresztą te cykle historyczne różnych zmian są coraz krótsze. Wpływ na to zawsze zapewne ma i rozwój technologii. Proszę zauważyć, że sam rozwój środków komunikacji w niezwykle szybki sposób idący prowadzi nas do zmian sposobów myślenia, zmian zachowania itd. W związku z tym zapewne rzecz polega na tym nie, żeby narzekać na istniejącą rzeczywistość i to, na tą zmianę, która ma charakter obiektywny, nie narzekać na to, że żyjemy w świecie, w której nie ma już autorytetów. Żyjemy w świecie, w którym w istocie w dużej części w sferze publicznej nie ma poczucia wstydu, tylko próbować się z tym zmierzyć. To jest podobnie jak z procesem informatyzacji. Tutaj mogę z Państwem się podzielić z moimi pewnymi przemyśleniami, ponieważ także wykonując obowiązki służbowe w jakimś stopniu z tą informatyzacją sądów mam do czynienia. Ale proszę zauważyć, że sama informatyzacja sądów zapewne jest czymś pożądanym, bo odpowiada na istniejącą zmianę technologiczną, a w związku z tym ma ułatwić funkcjonowanie sądom, a i funkcjonowanie klientom sądów, stronom postępowania. Problem polega tylko na tym, że sama informatyzacja może przynosić nie tylko korzyści, ale może stanowić także pewien rodzaj zagrożeń. O części już tutaj pani mecenas mówiła. No, wystarczy powiedzieć tak, że informatyzacja i wszelkie nośniki informacji niezwykle ułatwiają pracę z jednej strony, ale z drugiej strony to ułatwienie jednocześnie jest utrudnieniem i wymaga od korzystającego większej dyscypliny, większej rzetelności, a nadto umiejętności wyboru informacji. No, wystarczy odwołać się do baz informacji prawniczej. Dzisiaj Państwo macie bazy, które no, spokojnie możemy nazwać śmietniskiem, ponieważ dostęp wszelkich orzeczeń wytezowanych jest tak duży, że dzisiaj nie jest problemem dotarcie do orzeczenia, problemem jest umiejętność korzystania i umiejętność wyboru. I tutaj mamy podstawowy problem, z tego nie umiemy korzystać. I tutaj pani mecenas mówiła o pismach pełnomocników. No, sam mogę odwołać się do sytuacji, w której apelacja liczyła 100 stron, a polegała na tym, że była skompilowaniem szeregu orzeczeń, a także przedstawieniem bardzo szczegółowym, czy jakby powtórzeniem tego, co było w aktach, prawda? I
To ile liczą uzasadnienie sądu, zapytam. <laughs>
no, z drugiej strony, żeby nie było tylko, że narzekam na pełnomocników, rzeczywiście dzisiaj jest problem taki, że państwo jak spotykacie się z uzasadnieniami sądu pisanymi, tymi pisemnymi, to te uzasadnienia dzisiaj są wielokrotnie dłuższe niż jeszcze były 10 lat temu, ponieważ znowu mamy pewną łatwość korzystania przekopiowywania i korzystania z szeregu informacji. Natomiast już poskładanie tych informacji jest dużo trudniejsze. Czyli chciałbym tutaj powiedzieć oto taką tezę, że ta informatyzacja, dostęp z uwagi na nowe komunikatory itd., itd., powoduje, że przy braku umiejętności myślenia i korzystania mamy, czy jest ułatwiona pewne lenistwo, czy pewne brak rozumowego korzystania z tej informacji. No i rzeczywiście no, tutaj te uzasadnienia sądów dzisiaj zawierają znowu na zasadzie kopiuj wklej szereg informacji, które są zbędne. Natomiast żeby odnaleźć istotę problemu w sposób umiejętny, zwięzłe przytoczenie myśli, to z tym już mamy dzisiaj dużo większe problemy niż mieliśmy dawniej. Proszę zauważyć, że to jest dokładnie tak, jak samo pojawienie się komputera w pracy sędziów spowodowało sytuację, że przy sporządzaniu uzasadnień i przedstawianiu własnych myśli to ułatwienie zredukowało zwięzłość wypowiedzi. Jeżeli jeszcze dawniej sędzia, żeby sporządzić uzasadnienie, musiał je dyktować bądź pisał od razu ręcznie, to umiejętność pewnego rozumowania, przedstawiania istoty zagadnienia była istotna. Dzisiaj jak piszemy na komputerze, to jest obojętne, co ja napiszę, bo najwyżej poprawię, prawda? Więc to idzie pewna swobodna myśl idzie.
Zawsze się zmieści, prawda? Ile bym nie napisał.
Więc jakby tu jest pierwszy aspekt. Informatyzacja, nie mówiąc już o tym, że no tutaj nie będę może rozwijał tej myśli, ale i o tym, że sama dostępność informacji, same zmiany w komunikowaniu się, sposobach komunikacji muszą wpływać na sposób myślenia. Znaczy my dzisiaj inaczej zaczynamy myśleć. No, odwołam się chociażby do e-protokołu. Tak? Znaczy tutaj pani mecenas dostrzega walory e-protokołu. Te walory na pewno istnieją, natomiast ja bym chciał wskazać na zagrożenia. Proszę zauważyć, że o ile mieliśmy protokół pisemny i sędzia musiał przetworzyć informację do protokołu, to wymagało to od niego przygotowania do rozprawy. Pomijam, mówię o pewnym świecie idealnym, tak? No ale jeżeli byśmy ten świat idealny mieli, no to przychodzi sędzia, który jest dobrze przygotowany, a w związku z tym na przykład uzyskanie treści dowodów osobowych wymagało od niego dobrej analizy tego, o co w sprawie chodzi, po to, żeby umieć się zapytać, a potem treść, którą uzyskiwał, musiał przetworzyć.
Dzisiaj przy e-protokołach w zasadzie mogę wyjść na salę rozpraw bez przygotowania, bo ja mogę, jak powiem, jak to się brzydko mówi, na żywioł świadka przesłuchać. Mamy w związku z tym zupełnie inny walor tego dowodu. Zresztą pewnym walorem z kolei e-protokołu jest to, że odsłuchując <laughs> czasami, tutaj jest postawiona została teza, jak to, czy pytanie, jak to sądy drugiej instancji czy odsłuchują tych protokołów rozpraw, no to z drugiej strony dzisiaj jak odsłuchuję treść dowodów osobowych, to nie ma dla mnie wątpliwości, że w dużej części, jak nie w przeważającej, ten efekt, jaki jest związany z zeznaniami świadków, ma walor daleko przypadkowy.
Odsłuchując czasami brzmi niepokojąco.
W związku z tym to nie jest kwestia dobrej analizy i potrzeby, tylko kwestia przypadkowości zadawania pytań, umiejętności sędziego, umiejętności pełnomocników. I wracamy do punktu wyjścia. Zresztą znowu ten świat informatyczny, nie wiem, czy to jest wyłącznie tego efekt, bo być może także i tego, że mam do czynienia ze światem i roszczeniowym, i bez autorytetów, i troszeczkę bez wstydu. A w związku z tym mamy inne podejście troszkę do rzetelności, do nakładu pracy, który musimy wykonać, żeby pewien efekt osiągnąć. Ale generalnie, jak niejednokrotnie, jak rozpoznaję jakieś sprawy sądowe, to dochodzę do wniosku, że znowu wyrok nie jest wynikiem tego, jak obiektywnie postępowanie dowodowe mogło być przeprowadzone i to rozstrzygnięcie, jaką obiektywnie treść by mogło mieć, tylko ten efekt działalności sądu, jaką jest wyrok, jest efektem przypadkowości w zależności od umiejętności pracy sędziego i umiejętności pracy pełnomocników. I mam szereg przykładów spraw, przy których brak, czy jakby pójście takie z prądem przy rozpoznawaniu sprawy powoduje, że to, co otrzymujemy ostatecznie jako pewien efekt, jest dość przypadkowy. I kolejny problem z informatyzacją, tym jak to u nas było wdrażane. No proszę zauważyć, że za chwilę staniemy, wprowadzając pewne innowacje informatyczne, staniemy przed dylematem, co jest ważniejsze i co o czymś decyduje. Czy to jest dzisiaj tak, Że mamy pewien cel do osiągnięcia, cel pracy sądu z pewnymi regułami, zasadami, założeniami, a chcemy tylko z uwagi na nowoczesny świat skorzystać z narzędzia i do tego przycinamy w odpowiedni format narzędzie, czy też stwarzamy narzędzie i to narzędzie potem decyduje o tym, jakie my mamy prawo dopiero. To jest, wydaje mi się, także dość poważne zagrożenie i dostrzegłem to na przykładzie e-protokołu. W momencie, kiedy e-protokół został wprowadzony, no to chociażby przez ten dylemat sądów drugoinstancyjnych, gdzie poświęcenie czasu na zweryfikowanie tego, co działo się przed sądem pierwszej instancji, jest nieproporcjonalnie duże w stosunku do potrzeb. Powodowało, już powstanie dyskusji, czy przypadkiem sąd odwoławczy ma być dalej, czy w systemie odwoławczym nadal ma obowiązywać system apelacyjny, czy może trzeba wrócić do systemu kasatoryjnego. No więc to znowu jest efekt narzędzia. Kolejny przykład. Jeżeli mamy znowelizowany przepis kodeksu postępowania cywilnego z zakresu postępowania odwoławczego, gdzie dotąd ten przepis przewidywał, że w ramach przebiegu rozprawy sędzia sprawozdawca składa sprawozdanie z przebiegu dotychczasowego postępowania. Dzisiaj ten przepis brzmi tak, że składa, ale może pominąć, jeżeli nie ma nikogo, jeżeli strony się na to zgodzą. Nie wiem, jaka jest Państwa doświadczenie, ale myślę, że co do zasady Państwo się zawsze godzicie. W związku z tym,
Czas to pieniądz.
no, żeby jakaś ta atmosfera na sali rozpraw była dobra. Ale proszę zauważyć, teraz jeżeli się zastanowimy, czy to jest sprawa, zmiana istotna, czy nieistotna, no to po pierwsze trzeba by byłoby wiedzieć, po co w ogóle to sprawozdanie było. Wydaje się, że przy dzisiejszym stanie naszej wiedzy my gubimy sens pewnych instytucji, instytucji prawnych, instytucji stosowania prawa.
Na pewno bardzo trudno jest wytłumaczyć aplikantom, którzy akurat są publicznością na sali rozpraw, o co w sprawie chodziło, bo pełnomocnik wnosi wywodzi jak w pozwie, jak w odpowiedzi na pozew, a sąd rezygnuje z referatu i tak naprawdę spotykamy się po to, żeby zamknąć rozprawę, prawda?
Bo tak. No tak, ale zauważcie Państwo, że po pierwsze mamy, jeżeli orzeczenie, jakby istotą tego sprawozdania było to, że po pierwsze skład mógł weryfikować, o co w sprawie chodzi. Oczywiście my dzisiaj korzystamy z posiedzeń wstępnych, natomiast no, zdarza się czasami, że o pewnych zagadnieniach uświadamiamy sobie dopiero na sali narad. W związku z tym to sprawozdanie jest potrzebne dla sądu, ale dla sądu to mniejsza. Ale podejrzewam, że to sprawozdanie jest przede wszystkim potrzebne dla państwa. Dlatego, że państwo możecie zweryfikować stopień przygotowania sądu, to co jest w sprawie istotne, czy sąd odczytuje istotę problemu. Po to jest ta instytucja. Ona ma charakter gwarancyjny. Ale to jest znowu jesteśmy w sytuacji, kiedy to funkcjonowanie systemu, ponieważ przy nagrywaniu rozpraw było za długo, trzeba było próbować w miarę sensownie generowanie czasem rozprawy.
Przeczytał apelację.
W związku z tym zaproponowano takie rozwiązanie. Prawda? No i teraz powiedziałbym tak, że nie chcąc rozwijać dalszych kwestii związanych z zagrożeniami informatyzacji, to jednak powiedziałbym tak, że te zagrożenia nie muszą się urzeczywistnić.
No właśnie, bo musimy zmierzać się już tak, czas nas goni.
To jest problem tylko w tym, żeby te zagrożenia były uświadamiane i w tym, abyśmy prawidłowe relacje mogli sobie tutaj wypracować pomiędzy celami a środkami. No, znaczy, żeby to nie było tak, że to środki decydują o celach, a nie odwrotnie. I to jest kwestia informatyzacji. Natomiast jeszcze tylko dwa zdania, bo już wiem, że muszę kończyć. Natomiast powiedziałbym jeszcze o jednej rzeczy, to znaczy, jeżeli diagnozujemy dzisiejszy stan rzeczy w sądach czy w umiejętności prawniczych, z uwagi także i na pewne cele szkoleniowe, to chciałbym tylko podzielić się taką już bez rozwijania, taką moją oceną, że to, co, czy analizując akta sprawy, analizując sposób działania sędziów, pełnomocników, ale także i na podstawie kontaktu z aplikantami, wydaje mi się, że dzisiaj największą trudnością jest umiejętność logicznego rozumowania, to jest po pierwsze. Po drugie, umiejętność dostrzeżenia problemu, czyli to kształcenie prawnicze to nie jest tylko wiedza. Tak? To nie jest tylko wiedza, to jest kwestia pewnej ogólnej umiejętności rozwiązywania problemów. I rzeczywiście, jak popatrzymy na stopień wiedzy prawniczej, on jest niezwykle wysoki dzisiaj.
Tak mnie się wydaje, przynajmniej jak mam kontakt z aplikantami, jest na pewno dużo lepiej niż było, jeżeli chodzi o sam poziom wiedzy. A jeżeli chodzi o rozwiązanie problemu, to niejednokrotnie sytuacje są dla aplikantów nierozwiązywalne. Ale to jest podobnie jak przy rozstrzyganiu spraw. Sędziowie nie dostrzegają niejednokrotnie istoty, ale to jest pochodną także i tego, że pełnomocnicy przy pewnym stanie faktycznym mają trudności w stosowaniu prawa. To może na tym bym skończył.
Bardzo dziękuję.